Rozpoczyna się nasza podróż w samotności i zapraszamy do rozważenia niezwykłej perspektywy dotyczącej tak znaczącej części naszego ludzkiego życia. Orkiestra Twojego istnienia osiąga punkt kulminacyjny, gdy gra muzyka samotności. Zamiast więc postrzegać sam czas jako negatywny aspekt życia, zbadajmy, w jaki sposób może on pomóc nam się rozwijać, głęboko zrozumieć siebie i znaleźć wewnętrzny spokój. Samotność nie jest wyrokiem izolacji, ale formą wolności. Jest to nasze pierwsze doświadczenie w życiu, ponieważ nasza świadomość rozkwita w granicach naszego ciała. Wielu obawia się go lub odrzuca, ale ci, którzy wykorzystali jego moc, zdają sobie sprawę z jego prawdziwego potencjału. Potraktuj samotność jako swoje spokojne sanktuarium, mile widzianą oazę z hałaśliwego świata na zewnątrz. Daje nam możliwość głębokiej introspekcji, umożliwiając nam ponowne nawiązanie kontaktu z naszym prawdziwym ja, z dala od ciągłego wpływu społeczeństwa, którego jesteśmy częścią. Dlatego podążanie ścieżką samotności pozwala nam docenić naszą indywidualność, uznać naszą wyjątkowość i pielęgnować poczucie samodzielności, tajne schronienie, do którego można dotrzeć tylko kluczem samotności. Ale samotność to nie tylko zrozumienie naszego wewnętrznego świata. Uwolniony od hałasu wpływów zewnętrznych, nieoczekiwany gość zdobi tę cichą przestrzeń, kreatywność. Innowacyjne pomysły, nowe perspektywy i momenty olśnienia wiją się korytarzami umysłu, gdy pozostają niezakłócone. Wielu wybitnych muzyków, artystów i myślicieli uważa, że ich najwspanialsze dzieła powstały dzięki ciszy samotności, nieznanemu czynnikowi, który stał za powstaniem wielu arcydzieł. Co więcej, samotność działa jako potężny tonik dla naszego dobrostanu psychicznego. Zapewnia dar odpoczynku dla naszego umysłu, który w przeciwnym razie mógłby być nieustannie bombardowany mnóstwem emocji, myśli i codziennego stresu. Z tej perspektywy samotność ucieleśnia odmładzające spa, oczyszczające nasze zagracone umysły i pomagające nam odzyskać tak potrzebne poczucie harmonii i równowagi. Oprócz dobrego samopoczucia psychicznego samotność pielęgnuje ducha niezależności. Uwalnia nas od często przytłaczającego strachu przed osądem i krytyką ze strony innych, wzmacniając naszą wiarę w nasze możliwości. Zdajemy sobie sprawę, że samotność nie jest przeciwnikiem samotności, ale sojusznikiem samodzielności, co prowadzi nas do budowania silniejszej, bardziej pozytywnej relacji z naszą wartością. Podróż w samotność jest poszukiwaniem zrozumienia, badaniem jednostki, którą znamy najlepiej, jaźni. To podróż ku jasności, stopniowe odrywanie się warstw, odsłanianie surowej, niefiltrowanej istoty naszego bytu, nieskażonej wpływami zewnętrznymi. Chodzi o zrozumienie i poszanowanie indywidualnych tendencji, preferencji i ograniczeń oraz odkrycie nieskończonej kreatywności, zaradności i potencjału, które się w nich kryją. Nic dziwnego, że przyjęcie samotności może ujawnić głębokie prawdy, które często pozostają ukryte, gdy jesteśmy w towarzystwie innych.
Jest to proces wymagający cierpliwości, ale jego nagrody wzbogacenie indywidualnego rozwoju, osobistej kreatywności, dobrego samopoczucia psychicznego i zrozumienia siebie są warte podróży. Dlatego też, gdy następnym razem zostaniemy rzuceni w przemyślane ramiona samotności, zamiast żywić urazę do chwili obecnej, wykorzystajmy ją jako okazję do rozwoju, odkryć i pokoju. Żadna podróż zrozumienia nie jest kompletna bez kluczowej samotnej podróży w głąb siebie. Uroczyście, ale pięknie samotność rozpakowuje rzeczywistość, z którą wolelibyśmy się nie mierzyć, zmuszając nas do stawienia czoła naszym lękom i ograniczeniom. W tej rozległej przestrzeni samopoznania zdajemy sobie sprawę, że nasza siła wynika z naszej wyjątkowej indywidualności. Uczymy się nie rozpaczać w chwilach samotności, ale delektować się tym czasem jako ofertą rozwoju i wglądu. Wbrew powszechnemu przekonaniu samotność nie oznacza istnienia w samotności. Oznacza wewnętrzny spokój, równowagę emocjonalną i psychologiczną osiągniętą niezależnie, niezbędną miłość do siebie, która stanowi podstawowy kręgosłup wszystkich udanych relacji, zarówno z samym sobą, jak i z innymi. W ciszy naszej indywidualności odkrywamy na nowo naszą wyjątkową próbę utonięcia nut symfonicznych. Jesteśmy dyrygentami, kompozytorami i publicznością tego niezwykłego koncertu, który nazywamy życiem. Uczymy się cenić, kochać i pielęgnować tę intymną więź z samym sobą, ponieważ to ona wpływa na wszystkie nasze inne interakcje i scenariusze, nieodłączne więzi międzyludzkie. Kluczem jest zrozumienie, że taniec życia nie polega na zewnętrznym potwierdzeniu czy stałym towarzystwie. Chodzi o pielęgnowanie relacji, jaką mamy ze sobą, uświadomienie sobie, że nasze najczystsze towarzystwo mieszka w nas. Prawda samotności jest przejmującym objawieniem konieczności naszego wewnętrznego spokoju i szczęścia. Samotność daje niewypowiedziany pęd. Podsyca podróż ku odkryciu siebie, samodoskonaleniu i samoakceptacji. Znalezienie pocieszenia w samotności nie jest oznaką odłączenia społecznego, jest świadectwem zaangażowania siebie podróżą oznaczającą początek zrozumienia i zaakceptowania skomplikowanej mozaiki naszych istot. Samotność subtelnie szepcze opowieść o tymczasowej naturze życia. Służy jako ciągłe przypomnienie ulotnego życia, które prowadzimy, redukując nasze przemijające zmartwienia i lęki do zwykłych plamek w bezgranicznym morzu istnienia. Przyzwyczajeni do tego cichego rytmu, uczymy się poruszać statkiem naszego życia z nowo odkrytym poczuciem spokoju i opanowania. Inną głęboką prawdą, którą odkrywa samotność, jest wzajemne powiązania między wszystkimi rzeczami. Oświetla naszą współzależność z naturą, ucząc nas żyć w sposób zrównoważony i pełen szacunku. W tym zachwycającym tańcu wzajemnych powiązań odnajdujemy spokój, harmonię i pocieszenie, wiedząc, że nigdy tak naprawdę nie jesteśmy sami. W kolebce samotności nawiązujemy rozmowę z naszymi najgłębszymi lękami i niepewnością, dając im bezpieczną przestrzeń do uznania i zrozumienia.
Sami przyznajemy się do naszych słabości i zmagań, co prowadzi do nowo odkrytej w nas siły i odporności, podobnej do wzrostu potężnego dębu wyrastającego z maleńkiego nasionka. Samotność starannie zdziera warstwy społeczeństwa i obowiązki, przywracając nas do naszego autentycznego ja. Zachęca nas do kwestionowania z góry przyjętych pojęć, uprzedzeń i przesądów, zachęcając nas do przyjęcia różnorodności, odmienności i wyjątkowości na naszej drodze do zrozumienia i odkrycia siebie. Wspierani lekcjami płynącymi z samotności, zdajemy sobie sprawę, że w naszym wszechświecie relacja, którą dzielimy ze sobą, jest kamieniem węgielnym wszystkich innych typów relacji. To jest sedno, główny najemca życia i podstawa wszystkich naszych działań. To stale ewoluujące powiązanie z nami samymi jest tak samo plastyczne, jak nasze postrzeganie, dojrzałe do potencjału zmian i wzrostu. Kwitnie serce płodne samotnością, nie pomimo tego, co postrzega jako wygnanie, ale z tego powodu. To właśnie ten czas spędzony z samym sobą, na zrozumieniu swoich prawd i uznaniu swoich słabości, pozwala na pęknięcie początkowej bańki potencjału, uwalniając rozwój, empatię i zrozumienie do otaczającego nas świata. W samotności płomień ludzkiej odporności płonie jasno. Nie dlatego, że pozostaje opuszczony i niechroniony, ale dlatego, że uczy się czerpać siłę od wewnątrz, ze swojej istoty, swojej historii i samego swojego bytu. I tak płomień ten staje się niezachwiany i prawdziwy, odporny na perypetie, jakie może przynieść życie. To jest głęboka prawda o samotności. Nie chodzi o praktykowanie aktu fizycznej izolacji, ale o rozwijanie nastawienia na samodzielność, o pielęgnowanie pięknej więzi z osobą, która patrzy na nas z lustra, o odważne, piękne i pocieszające opowieści o ludzkim duchu. W tej kruchej, ulotnej egzystencji tylko nieliczni naprawdę rozumieją piękno samotności, jeszcze mniej rozumie jej prawdy, a tylko najrzadsi z nich wyłaniają się silniejsi i mądrzejsi. Dlatego przyjmij swoje samotne chwile, dla siły, zrozumienia i spokoju, jaki ci oferują. Świat czeka na odkrycie w granicach twojej istoty, gotowy oświecić cię i poprowadzić ścieżką twojego życia. W istocie samotność nie jest karą. To książę czarujący w przebraniu, który ma nas obudzić, wzmocnić i oświetlić drogę do naszego wewnętrznego sanktuarium. Ma nam pokazać, że napis na bramach rozwoju osobistego nie brzmi witamy, strefa wspólnego wysiłku, ale witamy w samoodkryciu, ponieważ rydwany wzrostu mogą być napędzane jedynie mocą autointrospekcji. Siedząc w kokonie samotności, zdajemy sobie sprawę, że ta cisza nie jest próżnią czekającą na wypełnienie rozmowami. Ta cisza nie służy do przerywania, służy do słuchania, do zrozumienia, skomplikowanej symfonii, którą słyszeliśmy milion razy, ale przez cały czas zaginęła w pośpiechu życia. Tutaj odnajdujemy siebie, ukrytych na widoku nasze prawdziwe ja nieskazitelne, czyste, objawione przez olśniewającą ciszę. I w ten sposób poznajemy najgłębszą prawdę samotności. Nie było tu po to, by odbierać życie, było tu po to, by je wzbogacić. Nigdy nie oznaczało to końca połączenia, oznaczało początek niefiltrowanej prawdy.
Nie chodziło o oddzielenie od świata, ale o integrację z samym sobą, o łzę jednoczącą się z oceanem, w zagadkowej samotności z miłością. Gdy kurtyna opada na nasze rozmyślania, a żar introspekcji zanika, pamiętajcie, w samotności nie można mieszkać nad żadną mądrością, która nie oświetla drogi wspólnoty. Ostatecznie samotność, otulona swoim cichym blaskiem, jest kluczem do otwarcia więzienia naszych umysłów. Jest to otwarcie na budowanie zdrowszych relacji z innymi. Przypomina nam, że nie jesteśmy sami w naszych samotnych doświadczeniach i że w tym tkwi siła ludzkiej odporności i jedności. A gdy słońce zachodzi w naszej podróży przez komnaty samotności, niech każdy indywidualny promień zachodu słońca służy jako przypomnienie. Pamiętaj, że lekceważenie, lęk lub unikanie samotności jest samo w sobie tragiczne, ponieważ jej objęcie może oświetlić drogę do zrozumienia, rozwoju i ostatecznej więzi międzyludzkiej. Uroczyście, ale pięknie samotność rozpakowuje rzeczywistość, z którą zamiast tego nie mielibyśmy do czynienia, zmuszając nas do stawienia czoła naszym lękom i ograniczeniom. W tej rozległej przestrzeni samopoznania zdajemy sobie sprawę, że nasza siła wynika z naszej wyjątkowej indywidualności. Uczymy się nie rozpaczać w chwilach samotności, ale delektować się tym czasem jako ofertą rozwoju i wglądu. Zmartwychwstanie Twojego prawdziwego ja, objawienie nowo odkrytej akceptacji i zrozumienia to jest przemieniająca magia samotności. Pamiętaj, że symfonia Twojego istnienia osiąga dramatyczny punkt kulminacyjny dopiero wtedy, gdy pozwala się grać muzykę samotności.